Jeszcze nic nie ominęli. Hide Vitalucci, oj, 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 to mogło skończyć się zupełną niespodzianką. I nie tylko jedna asysta Gruzina. Jeszcze jedna centra, tym razem z narożnika boiska, strzał na bramkę, z którym z łatwością radzi sobie Damian Węglarz. A to możesz z tego długiego podania korzystać z nadzieją, że stworzy się zagrożenie, które teraz pod bramką Arki. Nie to Bieroński, piłka do Szpakowskiego. Ten nad głowami obrońców, ładnie Śpiączka, nabiera rumieńców ta akcja, która kończy się pięknym strzałem i golem. I golem dla GKS Tychy. Prowadzą gospodarze 1-0, a trafia Jakub Budnicki.
Ale jaka to była akcja. Mówiliśmy, że te proste środki dzisiaj przez Tyszan powinny być zarzucone. Przepiękna wielopodaniowa akcja. Chwaliliśmy lewą stronę GKS-u, a zobaczmy, jak teraz Erthalen, Kleibinger rozegrali ten atak pozycyjny. Zobaczmy, jak długo utrzymywali się przy piłce. Robota Bartka Śpiączki kluczowa, tu rykoszet, ale odwaga nagrodzona. To jest chyba najlepszy GKS Tychy. To są najlepsze minuty, włącznie nawet z tymi w Krakowie, jakie ja w Tychach oglądam.
I proszę, jaka wymienność pozycji pod szesnastką Arki Gdynia znalazł się Jakub Budnicki. Boiska znaczna przewaga zdobyta przez gospodarzy. I jeszcze jedna akcja GKS-u Śpiączka. Kotłuje się przed bramką Węglarza Kubik. Jeszcze o skrzydla Dijakowicz. Dijakowicz trafił w rękę Navarro, ale każe grać dalej arbiter. Atak Arki, Sobczak nie dał się zatrzymać. Po prawej stronie pędzi Gaprindaszwili. Sobczak do Gaprindaszwilego. Układa sobie na prawej nodze piłkę Gaprindaszwili. Gaprindaszwili nie zdecydował się zagrać do Navarro. Teraz otrzymuje piłkę Hiszpan. Marc Navarro! Przeszywające dośrodkowanie i strzał, który oddaje Kike Hermoso. Tym razem piłka odchodząca od bramki Łubika. Navarro, centra, Czubak! Jest gol wyrównujący. Szybciutko pozbierała się Arka. Karol Czubak z 10. golem w tym sezonie pierwszej ligi.
Sytuacja się powtarza. Musi napracować się GKS, żeby bramkę zdobyć. Musi uderzyć przepięknie na bramkę zawodnik GKS-u, a tutaj jedna dobra akcja Sobczaka, po tym kontynuacja, stały fragment i jeszcze po uderzeniu w zawodnika GKS-u, zaraz zobaczymy, kto trafiony. Trafiony Dijakowicz, on tym nieszczęśliwym zawodnikiem próbującym obronić dostęp do własnej bramki.
Marcjanik, Navarro, był też Hermoso, Czubak, Sobczak wychodził Ubiki nogami. Hermoso do Navarro, ten wzdłuż linii bocznej, Sobczak przepuścił piłkę, już jest Czubak, no oni niemal na pamięć ze sobą grają, Vitalucci! Strzał z dystansu to jest z pewnością jeden z atutów Japończyka, którego używa jeszcze raz Vitalucci, znów rykoszet. Nikowi gospodarzy, którym jest Tobiasz Kubik, centra na bliższy słupek, zaplątała się piłka pod stopami Rumina, ale gra dalej GKS, dobre dośrodkowanie, Budnicki zamykał tę akcję. Już wznowili grę Gdynianie. No i Hide Vitalucci, drugim z piłkarzy, którzy zeszli z boiska, tak się zdaje. Uwaga, Bartosz Śpiączka! Węglarz uprzedził Śpiączkę, jeszcze Szpakowski nad bramkarzem Szpakowski, ale zdążył wrócić Węglarz.
Skrojony do tego pomysłu. Ojej, jej, jej, tutaj niecelnie.
Navarro na wyprzedzenie, Mark Navarro, CDB! Trafił chyba w Jean Oliveira, ale zaczynając właśnie we Wrocławiu, a później reprezentując barwy Korony Kielce. Marcin Szpakowski przyjął piłkę na ciało, jest strzał z dystansu wyblokowany, ale to nie koniec tej akcji GKS-u Tychy. Niewiarowski! Znów problemy z decyzyjnością wśród gospodarzy, teraz już nie, Niewiarowski! Niak nie trafił, w jaki sposób przestrzelił Rafał Makowski.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.